Wzory skróconego mnożenia, część druga. Teraz będziemy z tymi trzema samymi wzorami, które były w części pierwszej, robić odwrotnie, czyli będziemy sumę zamieniać na iloczyn. To jest też potrzebne, też jest to w zadaniach, także już mówię, o co chodzi. Mamy przykład A i tutaj mamy tak x kwadrat plus 6x plus 9. Chcemy tą sumę zamienić na iloczyn. Tutaj wiadomo, że to będzie suma do kwadratu, z tego względu, że tu jest plus. I teraz tak, patrzymy zawsze na ten pierwszy tutaj, pierwszy element i ten ostatni. Tutaj na tą dziewiątkę. I robimy w ten sposób, że bierzemy sobie pierwiastek z tego pierwszego, tak? No bo pierwiastek z x kwadrata to jest x, dlatego że x razy x to nam x kwadrat. I z tego ostatniego elementu bierzemy też pierwiastek, no to jest 3, bo 3 razy 3 daje 9. Bierzemy w nawias i dajemy do kwadratu. I patrzymy, czy jak zrobimy 2 razy pierwszy element razy drugi, czy to będzie to samo, co tutaj w środku. No bo 2 razy x razy 3 to jest 6x, więc to nam się tutaj idealnie zgadza, więc zamieniliśmy sumę na iloczyn. Iloczyn, no bo to jest x plus 3 razy x plus 3. Kolejny przykład robimy na takiej samej zasadzie. Skoro widzimy, że tu jest minus, no to wiemy, że będzie tutaj różnica. Oczywiście nie zawsze, jak mamy trzy elementy, jakieś plusy, minusy, to zawsze da się zrobić z tego wzoru skróconego mnożenia, ale zawsze jest na to szansa, jeżeli właśnie z tego pierwszego elementu można wyciągnąć pierwiastek i z tego ostatniego. I potem jeżeli sprawdzimy, czy to 2 razy pierwszy razy drugie to jest to samo, co w środku, to znaczy, że na pewno się da. No i bierzemy sobie teraz pierwiastek z 4a kwadrat, to jest 2a, no bo 2a razy 2a daje 4a kwadrat. I potem z jedynki też pierwiastek, no to jest 1, no i dajemy do kwadratu i sprawdzamy, czy 2 razy a razy 1 to jest 4a, zgadza się. Kolejny przykład to mamy 4x kwadrat, wyciągamy pierwiastek, to jest 2x. Przepisujemy ten plus i patrzymy z tego ostatniego elementu, no to pierwiastek będzie 3y i dajemy do kwadratu. Później mamy tutaj pierwszy 9a kwadrat, dajemy pod pierwiastek, to jest 3a, minus przepisujemy i 25b kwadrat, jak damy pod pierwiastek, to jest 5b i do kwadratu. I kolejny, tutaj mamy X kwadrat, y kwadrat, no to dajemy to pod pierwiastek, no to to jest xy, plus mamy drugi, czyli przepisujemy, czy nie drugi, no jako pierwszy znak występuje plus, czyli piszemy plus i 16 dajemy pod pierwiastek, to jest 4, 4 razy 4 jest 16, no i do kwadratu. I ostatni przykład, 9x do czwartej, jak damy pod pierwiastek, to będzie 3x kwadrat minus i ostatni element dajemy pod pierwiastek, to jest 2y i dajemy do kwadratu i sobie możemy sprawdzić, czy 2 razy to pierwsze razy to drugie to jest ten element w środku. 2 razy 3x kwadrat to jest 6x kwadrat i razy jeszcze 2y to będzie 12x kwadrat y, co się też zgadza. Także tym sposobem pozamienialiśmy sumy na iloczyny. I teraz tym drugim wzorem skróconego mnożenia też będziemy zamieniać sobie na odwrót, czyli będziemy robić z różnicy iloczyn. To też patrzymy sobie, co tutaj mamy w tej różnicy. No tutaj to jest to, co tu, tak? To jest a kwadrat. To całe, a to jest b kwadrat. Więc muszę powyciągać a i b, żeby rozpisać to na ten iloczyn. Czyli jeżeli moje a kwadrat to jest 4a kwadrat, tak, bo to jest to, no to muszę dać to pod pierwiastek, żebym miała a. No to 2a kwadrat pod pierwiastkiem to jest 2a, a 1 pod pierwiastkiem to jest 1, czyli piszę sobie 2a minus 1 i teraz muszę to samo powtórzyć, tylko z przeciwnym znakiem, czyli 2a plus 1. I teraz jak dam pierwszy kwadrat, to mam 4a kwadrat, drugi kwadrat to jest 1, wszystko się zgadza. Kolejne robimy na takiej samej zasadzie, 25 pod pierwiastkiem to 5, minus 49x kwadrat pod pierwiastkiem to jest 7x. No i kolejno to samo daję, wpisuję a i b, to co wyciągnęłam tylko z przeciwnymi znakami, czyli 5 plus 7x. Kolejne wyciągam pierwsze, daję pierwszy podpierwiastek, bo to jest moje a kwadrat, czyli to będzie 3m minus, wyciągam b, to drugie daję pod pierwiastek, to będzie n i przepisuję to samo, tylko z przeciwnymi znakami. Kolejne podobnie, pierwsze daję pod pierwiastek, bo to jest moje a kwadrat, no to będę miała xy minus, drugie też daję pod pierwiastek, to jest 4 i przepisuję to samo, tylko z przeciwnymi znakami.
Kolejne podpierwiastek pierwsze to jest 5 czwartych p do kwadratu minus 1, bo 1 pod pierwiastkiem to 1 i przepisuję to samo z przeciwnymi znakami. I kolejne podpierwiastek daje 2a kwadrat, no to to będzie pierwiastek z 2a minus podpierwiastek daje 4b kwadrat, żebym miała b. Ten drugi element tutaj muszę dać, czyli to będzie 2b. No i to samo przepisuję przeciwnymi znakami. Gdybym chciała zrobić odwrotnie, zawsze mogę sobie sprawdzić w ten sposób, że jakbym chciała zrobić odwrotnie, czyli pierwszy kwadrat minus drugi kwadrat, czy by było to samo i w każdym wypadku wyjdzie tak samo też w drugą stronę.